Cześć! Witam Was na kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiejszy odcinek będzie z YouTube Simulator X. Kurde, no jak się tu wskoczyć, no. No dobra. Ym, zostawcie łapkę w górę dla lepszego rozwijania się mojego kanału. I dobra, ym, a to się jakoś w to klika. A nie, i tak teraz. No to dobra. Pójdziemy sobie do mojego domku i zobaczymy. Usiądź. Się jakoś sprzedaje. Sprzedajmy sobie wszystko. Okej. Teraz możemy stąd wyjść. Hmm. <gasps> Mam sto pięćdziesiąt cztery wyświetlenia. Szkoda, że tak w prawdziwym życiu nie jest. Ale trudno. Muszę sobie jakoś dać radę. Co się dzieje? Co tu się dzieje? E, dobra. Kupmy sobie na pewno lepszy stolik oraz lepszą kamerę. No jakby spoko. Teraz sobie wezmę tutaj. Jak teraz to zawala? O kurde no. No jakby nieźle. Dobra, aparat. I możesz również... Ja mam to... Dobra. Ja wolę klikać tak, dobra. sto osiemdziesiąt. Tylko pójdziemy to znowu sprzedać. I teraz dostosuj. Tutaj usuń sobie tutaj biurko. Postaw. Kurde no. Dobra. Tutaj.
Postawiłem w końcu. Dobra. Ogólnie widzowie, przepraszam za te lagi, ale oczywiście mój brat musi siedzieć mi na internecie. Rap Simulator. A dobra, to jest jakieś, nie wiem, jakieś dziwne, ale okej. Pójdźmy sobie znowu tutaj. W ogóle te apps abonem, abonentów to chyba są moje subskrypcje na ten czas. Kupię sobie w sumie to. No i okej. Lepsza kamera, więc teraz chyba, o tak, po osiem sobie będę zarabiał. Jakie logi w ogóle. Ym, sklep z klatkami. I co? Sklep z klatką. Nie chcę do niego iść, bo jakieś dziwne. To brzmi, ale okej. Wejdźmy do mojego domu. Craft. Co mogę sobie skraftować? Co to jest? To kurde no. A to? Nie wiem, co dodaję, ani nie wiem, jak to zrobić, ale na razie się tym nie zajmujmy. Sobie teraz to wszystko sprzedam. Oraz słyszałem, że dzisiaj sobie wleci kolejny odcinek, a czy nie odcinek, tylko kolejny, yy, kolejna aktualizacja od yy, gracza Ninja w tej grze, co wczoraj nagrywałem. A więc dzisiaj będą dwa filmiki, bo ogólnie nie wiem, jak to nagrać. A czy po prostu yy, jutro nie mam czasu, a no to sobie nagram, kiedy będzie kolejna arena, podobno będzie yy, w tej aktualizacji, więc dlatego jakby sobie dzisiaj w to zagramy znowu. Hmm. Oraz zobaczymy i wstawię dzisiaj dwa filmiki i jutro nie wstawię w ogóle żadnego. Ale to akurat jest trochę szkoda, bo bym wstawiał dla was codziennie filmiki. Ale po prostu dzisiaj wam wstawię dwa filmiki i dlatego jutro będziecie, nie będziecie mieli w ogóle. Dlatego trochę szkoda. Ale to jest, nie jest moja wina.
Tego nie obwiniajcie mnie trochę. Tylko to dlatego, że jutro po prostu nie mam żadnego prawie czasu, bo jestem cały czas zajęty. <clears throat> I nie mam za dużo jutro czasu, więc dlatego dzisiaj będzie... Będą... Naprawdę. Dzisiaj będą dwa filmiki. No i dobra. Sobie tutaj wszystko sprzedajmy. Jakby ktoś się pytał, dlaczego tak szybko klikam, to mam autoklikera. Dobra, chodźmy. Chest. Dobra, zobaczmy sobie, co są, co to są te chesty. Okej. Okej. Co? Kurde. No jakieś procenty, ale nie wiem, o co z nimi chodzi. Otwórzmy sobie jedno. Jak coś nam do słabego wydropi, to dwa sobie otworzymy. To kupmy sobie jeszcze jednego. <clears throat> Kurde, prawie, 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 prawie. Ale dobra. Wyjdźmy sobie. Chodźmy do sklepu. Może jak się zgodzi, dostanę permisję. Tak, permisję do tej gry i będziemy razem dodawać wtedy aktualizację. Co? To kupmy sobie tą kamerę. Na razie nas nie stać. Sobie stąd wyjdźmy. Teraz bardzo dużo zarabiamy. Tego sobie... A właśnie zauważyłem, że jak moja kamera daje trzydzieści dwa, to i też daje trzydzieści dwa. Dlatego spoko, fajne jakby. Mi się nawet podoba. I też zarabiamy coraz więcej tych diamentów, dlatego będziemy mieli więcej częst, znaczy tych rzeczy ze skrzynek. Nie wiem, co to są, jakieś statusy czy coś. Dobra, wejdźmy sobie tutaj. Zobaczmy, ile teraz będę zarabiał z tymi, tymi, tymi ym, statusami właśnie. Tabliczki, co się nazywa.
Ale to dwieście pięćdziesiąt procent, dwieście dwadzieścia procent. Ale dobra, nie wiem. <gasps> Co? A, chyba już wiem. Chyba dwieście pięćdziesiąt procent za sprzedaż. Bo teraz zarabiam bardzo, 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 bardzo dużo. Dlatego chyba tak. Wcześniej z czterech tysięcy cztery tysiące, a teraz mam dwadzieścia tysięcy. dwadzieścia pięć wyjdzie? Tak, dobra, mamy dwadzieścia pięć tysięcy. Dobra, to idźmy sobie kupić um, kamerę, a później sobie biurko kupimy. Subskrybuj. Nie kliknąłem jakby coś tego. Samo za mnie kliknęło, ale okej. Okay. Hmm. Chcę sobie za dziewięć tysięcy i za dziewięć tysięcy. Dobra, możemy stąd już iść. Nie wiem, czy wam się podoba tamta gra od tego youtubera, tak źle zrobiona nawet, ale mi się nawet trochę podoba. Mogę powiedzieć, że to jest mój kolega w realu. No i dobra. Zbieramy do stu tysięcy. No to się wtedy widzimy. Dobra, powiem tak, że mi się nie chce zbierać do tych stu tysięcy, dlatego otworzymy sobie skrzynkę. I już zbierałem do sześćdziesięciu tysięcy prawie. Ja sobie teraz to zbieram. Zobaczymy, co mi wydropi. Teraz ze skrzynki. Mam sto tysięcy już i, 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 i. Uuu, dobra. Moim zdaniem to jest rzadka rzadkość. Dlatego... Gdzie to tutaj? Gdzie, gdzie, gdzie? A dobra, tu jest nasz dom. To idźmy do niego. Sobie załóżmy kolejny status, status, który będzie nam jeszcze więcej dawać, więc będzie dobrze. Dobra, już myślałam, że max to są dwa, ale jeszcze nie. Tabli... Aha, tu jest pięć, dobra. Tutaj sobie jeszcze przed tym um, usuniemy sobie to, a damy tutaj to. I dobra. Co? O kurde, dobra, widzimy się, jak to sprzedam.
Dobra, ja już jestem. I no i mam sto tysięcy wyświetleń, dlatego jakbyście chociaż zostawili dwie łapki w górę, to by było bardzo fajnie, jedną subskrypcję. Ale dobra, tam nieważne. Wiem, że to i tak nie będzie, ale ja nagrywam albo dla siebie i dla was też, żebyście mieli jakąś może rozgrywkę, rozrywkę, ale wiem, że to nie będzie dla was rozgryw-, rozrywka, tylko jakieś tortury, że musicie to... O kurde, nie, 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 jednak tutaj. Że musicie to oglądać, ale jakby nie musicie tego oglądać, więc jak nie chcecie, no to was nie zmuszam. Ym, to jest tylko wasz wybór. A więc... Hmm. Jakby co, proszę was, żebyście mnie nie wyzywali, że jestem kidem, bo po prostu nie jestem nim, ani nie życzę sobie, żebyście mnie wyzywali. Od razu tworzę kanał i od razu mnie wyzywacie. Ale nie wiem, bo jeszcze nie zostawiliście żadnego komentarza, więc nie wiem. Piszcie, czy chcecie na przykład in, in, in na przykład nie z Robloxa, albo na przykład yy, z Realu, ale bez twarzy, że na przykład coś tam robimy sobie, nie wiem, na przykład z innej gry. Chętnie popatrzę wasze komentarze, może z Fortnite'a, jeżeli chcecie. Ja chętnie z niego nagram. Yy, no, bo mam sobie teraz lepszy laptop, ale oczywiście mój brat musi siedzieć na tym internecie, więc trochę słabiej to wygląda. Dobra, zagadałem się trochę. Yy, no i do następnego. No i cześć.